Okej, mamy to. Testujemy kamerkę. Jesteśmy drugi raz na tym kempingu tutaj w Irlandii, bo nam się bardzo tydzień temu spodobał. I w ten weekend również tutaj wróciliśmy. Przepiękne miejsce.
Down.
Tu się nasze dziewczynki bawią. No co, ile go mamy? Miesiąc gdzieś? No uczymy się, uczymy się. A właśnie się Michalinie uda. <laughs> Pokaż.
You want to see that?
Oh my God, show Daddy.
Daddy! Celia!
Bardzo dużo tutaj takich małych rybek pływa. I właśnie Michalina, <laughs> Rafa, look here. I Michalina chciała bardzo, bardzo złowić.
Michalina, dają tutaj, dają tutaj, dają tutaj.
Z pół godziny. O! No. Teraz nie wiem, jak dzieci uświadomić, że ta rybka nie żyje. Tak, ale naprawdę jest tutaj bardzo dużo takich malutkich rybek. Bardzo jest dużo. Może poćwiczymy zbliżenia. Tak, bo dla mnie to wszystko nowość. Właśnie uczymy się kampera
Chyba kamień. Duże.
i uczymy się kamerki. Będziemy dokumentować na kamerce nasze przygody kamperowe.
What is that, a dead fish?
A dlaczego zdecydowaliśmy się na kupno kampera? No, nie mieszkamy w Polsce, mieszkamy za granicą, a więc
Let them eat it. No.
no wiadomo, no minimum ten raz do roku chcemy latać do Polski. Bilety są dosyć drogie, a ogólnie też lubimy podróżować. I stwierdziliśmy, że taki kamper no nada nam się i właśnie do zwiedzania Irlandii, co póki co robimy to, bo Irlandia jest piękna, jest naprawdę piękna. Pogoda wbrew pozorom
You have no.
Wcale nie jest tak, że cały czas pada
But also
i nic poza tym, bo
this is best.
są opady deszczu, ale również jest bardzo dużo słońca. Kwiecień, maj, czerwiec są upalne. Ja tutaj jestem, żyję tutaj 3 lata. Naprawdę ten kwiecień, maj, czerwiec, no tak jak teraz mamy dzisiaj 13 maj. No i sami tu proszę zobaczcie, jak dzieciaki w wodzie szaleją.
Hej, zobacz! Ja zobaczyłam tutaj psy.
Fish, tak.
Dotykam. Ma ty ten mogę tykać?
Ja nie chcę, ja nie chcę.
Kiedy ja trzymam twoją rękę.
O nie, ja się boję. I'm scary, no.
Where the foot?
Here, Amelia, here, look, here. Here.
Oh, here.
No, my tutaj mamy takie dwujęzyczne klimaty. Dziewczynki są dwujęzyczne nasze.
Did you catch some?
No. Yeah, look.
<laughs>
I find here.
No i tym razem właśnie sobie przyjechaliśmy znowu na ten sam kemping, ale już mamy przetestowany i nocleg na dziko. Spaliśmy właśnie tydzień temu. Jedną noc na dziko, drugą tutaj. Tutaj. No jest pięknie, jest pięknie, a jeszcze, że ta pogoda dopisuje. Jeziorko, nie ma co prawda placu zabaw, no to jest jakiś minus z dziećmi, ale ten campsite jak najbardziej w Irlandii mogę polecić. Nie jest też zbyt tani. Jest dużo miejsc, więc praktycznie zawsze, nawet właśnie w tak cudowny weekend jak ten, gdzie mamy tutaj ponad 20 stopni, pełne słońce, no lato, no po prostu jak środek lata, to bez problemu się znajdzie miejsce. Zawsze lepiej zabukować wcześniej, ale nawet właśnie pan mówił, że tak z marszu przyjechać też raczej nie powinno być problemu. Raczej to miejsce powinno się znaleźć. Bardzo dużo właśnie rodzin z dziećmi. No i co? Powinno się znaleźć miejsce. O! Mojego męża przyłapałam. <laughs> Został przyłapany.
<laughs> A tak się pracuje. To nie jest tak, że jak się podróżuje kamperem, to że się ciągle tylko odpoczywa. Proszę zobaczyć, to jest człowiek pracy w sobotę.
Relaks, relaks w pełnej krasie.
Przyłapany do pracy. <laughs> Ale zobacz, to będzie cudowna pamiątka, jak pracujesz. Bardzo są ładne, zadbane, pachnące toalety, prysznice. Co prawda 1 euro trzeba wrzucić na 7 minut. Prysznica. No ale cóż, no tam jest ten budyneczek, więc o tak tutaj przeszłam w sumie wszystko. Bardzo też dużo osób z namiotami jest. A widzę tam taki maluszek na trawce się bawi. Tutaj cały porozkładani ludzie. Nie, naprawdę nie będę tędy wracała, bo dużo ludzi. Może nie wszyscy się będą czuli fajnie, jak tu będę z kamerą <laughs> chodzić. O, i samolot jeszcze. Helikopter. O, tak. Leci helikopter. Zobaczymy. Zobaczymy, co tam się dzieje. No i co? No od 3 lat mieszkamy w Irlandii. Lubimy podróżować. Już dziewczynki są nasze w takim wieku 5 i 7 lat. Teraz w lipcu skończą. Że lubią, że same mają z tego naprawdę taki fan z każdej podróży. I no byliśmy z nimi właśnie w zeszłym roku i na Gran Canarii, i w Chorwacji. No i po prostu chcieliśmy jeszcze innych podróży wypróbować niż te samolotowe. I stąd kamper. Jest to też bardzo fajna opcja, no bo tak naprawdę nic nie trzeba wcześniej bukować. Po prostu człowiek sobie na spontana wsiada, jedzie. Gdzieś mu się spodoba, to zostaje dłużej. Gdzieś mu się mniej spodoba, to nocka, kima i dalej w drogę. Więc no, to jest takie bardzo fajne w życiu w kamperze. No kupiliśmy używanego kampera. No na <laughs> nówka nas nie było stać. A w ogóle wam powiem, że wynajmy kamperów tutaj w Irlandii. O, hello, hello! <laughs> Hello. O, że <laughs> wynajmy. <laughs> A, że pan mnie tutaj rozproszył. Chowam się do kampera i mężowi opowiem.
6 osób nie jest cały czas, nie jest zbyt ładnie.
Aha, ty nagrywasz ciągle? O, cały czas. Ja się tutaj żalę, że mam urynę na sobie.
<laughs> Samo życie, samo życie.
Taki jest biwak.
Tu mamy łóżeczko na górze. Jedno, drugie tu i trzecie tu. Można, tu jest stolik może być i można też właśnie tutaj pufki, no ten stolik tak położyć i na niego pufki i też jest łóżko, więc mamy 3 łóżka w tym kamperze. Nie jest zbyt czysto i was za to przepraszam, bo jest nas 6 osób i naprawdę no, w tak małym pomieszczeniu ciężko jest te wszystkie rzeczy. To jak wygląda. O, a to ja. Proszę Państwa. O, w takich kolorkach pazurki i sukieneczka, bo wiedziałam, że będzie taki ciepły weekend, dlatego taką sobie stylizację wybrałam. No, mikrotoilet, umywaleczka. No dużo tutaj musieliśmy dopracowywać, bo to wiadomo, jak używany kamper. I tu pasy dorobiliśmy dodatkowe, żeby więcej osób się mogło podróżować. Tutaj jesteśmy podczas wymieniania, bo nam się zacinały te szafki. Te kliki nam się zacinały po prostu. A tutaj co? A te działają, ale już wszystkie wymienimy na nowe. O, bo to takie są kliki, nie? Że klikasz i teraz nie możesz otworzyć. O, akurat to mamy nówkę, mikrofalówkę i piekarnik nowy. O, tak wygląda kuchnia, tutaj gaz. <laughs>
Are you vlogging? Yes, vlog away.
Yeah!
Oh, sorry, I don't mean to interrupt. I'm just going to grab a
Don't worry, I am Polish superstar.
Oh, yes, you are. I can't wait to be in the video. Subscribe to our channel.
<laughs>